Dzień dobry moi drodzy, witam Was gorąco na czytaniu tygodniowym. Tydzień od pierwszego do siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Witamy wrzesień. Witamy nowy rok numerologiczny, bo we wrześniu mamy rozpoczęcie nowego roku numerologicznego, pierwszego roku numerologicznego. Czekają nas nowe zadania, czekają nas nowe wyzwania, nowe możliwości i oczywiście nowi ludzie postawieni na naszej drodze. Zachęcam Was do obejrzenia wideo właśnie na ten temat, na temat nowego roku numerologicznego. I na wstępie pragnę Was zaprosić na czytania nagrane na nowy rok numerologiczny. Ja ten odcinek nagrywam troszkę później, nagrywam w weekend, więc pewnie wstawię go na początku tygodnia, ponieważ bardzo wielu z Was zdecydowało się na ten rozkład nagrany, horoskop numerologiczny i horoskop z kart Tarota na pierwszy rok numerologiczny. Czytania nagrane dostajecie w postaci czterdziestominutowego filmu. Są to wiadomości na każdy miesiąc nowego roku numerologicznego, zaczynając od września dwa tysiące dwudziestego piątego i kończąc na wrześniu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Do czytania macie nieograniczony dostęp czasowy, macie nieograniczoną liczbę odtworzeń, tak więc zachęcam Was na to czytanie. Troszkę czekamy, bo to jest od pięciu do siedmiu dni roboczych. Zaczynamy sobie, zaczynamy sobie omówienie pokrótce astrologii. pierwszego września czeka nas tranzyt Saturna wchodzącego w znak Ryb. Saturn znajdował się w Baranie, ale teraz przejdzie do Ryb od pierwszego września do czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Na ten temat też zrobiłam live, więc możecie sobie zajrzeć, jeżeli interesuje Was ten tranzyt, zwłaszcza jeżeli jesteście koziorożcami, zwłaszcza jeżeli jesteście rybkami. Saturn zarządza koziorożcem. No i oczywiście te ryby w tym tygodniu też poczujemy od początku do końca tygodnia, będziemy czuć energię rybek, ponieważ pierwszego właśnie ten Saturn, karmiczna planeta, wchodzi w znak ryb, a kończymy tydzień siódmego pełnią księżyca w znaku ryb. Pełnia księżyca to czas zakończeń, podsumowań, to czas finalizacji pewnych tematów. Zobaczymy, jak to u Was będzie wyglądało, co Wy będziecie finalizować, co Wy będziecie zakańczać. No i oczywiście drugiego mamy Merkury wchodzący w znak Panny. Merkury zarządza Panną, Merkury zarządza Bliźniętami. Bardzo ważny dzień dla bliźniąt, bardzo ważny dzień dla Panny na dogadanie się w ważnych kwestiach, w których być może wcześniej nie mogliście dojść do porozumienia. Merkury też jest planetą biznesu, więc wszelkie tematy biznesowe bardzo dobry dzień jest załatwiać właśnie drugiego drugiego września. Przechodzimy sobie do wiadomości z kart Tarota i zaczynamy kartą Nowego Życia. Karta Nowego Życia mówi o tym, że tuż, tuż, a może w tym tygodniu dla kogoś zapowiada się nowe życie, nowe możliwości, nowe osoby, nowe plany. I tutaj mamy kartę Wyspy Skarbów, więc z kart wyroczni, więc to jest absolutnie piękna, piękna energia, właśnie te rybki, żeby zacząć coś nowego, takiego nowego od serca, z duszy, więc wszelkiego rodzaju nowe projekty, również biznesowe, ale też tematy prywatne, też coś zaczynacie od początku, bo mamy Asa Buław. As Buław mówi o jakiejś niesamowitej okazji, o wejściu w coś nowego, o jakimś nowym pomyśle biznesowym, o jakimś nowym kliencie czy kontrahencie dla kogoś. Tu jest niesamowita okazja. Trzeba będzie jednak wykazać się odwagą i optymizmem. Tu można wejść w coś nawet bez doświadczenia i świetnie się w tym odnaleźć, świetnie sobie poradzić. Mogą też być osoby, które gdzieś Was wśród grona znajomych pociągną, do góry oczywiście, gdzieś do Was się odezwą i zaproponują jakiś nowy projekt biznesowy. Mamy dwójkę wody, więc to jest odnowienie jakiejś relacji, ale też mówię, w aspekcie zawodowym, jeżeli chodzi o nowe znajomości, też może być, ale w aspekcie zawodowym mówię o tym, że wraca jakiś znajomy, znajoma i proponuje Wam jakąś współpracę, albo proponuje Wam wejście w coś nowego, albo po prostu podpowiada Wam e, jakiś sposób na rozwiązanie Waszego problemu czy Waszego wyzwania. Ja bym nawet bardziej e, nazwała to wyzwaniem. Ale też są osoby, które wracają z przeszłości. Widzę tutaj kontakt jakiegoś ekspartnera. Dla jednego może to być, ale muszę, muszę o tym powiedzieć. Łapcie swoje wiadomości, bo też nie każda jedna wiadomość rezonuje z każdym. Wpiszcie w komentarzu, które wiadomości rezonują z Wami. Dwójka kielichów to jest odnowienie romantycznej relacji. To jest powrót kontaktu z przeszłości romantycznego. Kogoś, kto być może nie był nawet z Wami w związku, ale byliście Wy lub ta osoba zainteresowana Wami. W stałych związkach to jest poprawa relacji, to jest przebaczenie, to jest koniec trudności, to jest wymiana darów, więc może jakiś prezent też ktoś komuś może podarować. No i oczywiście przebaczenie, takie rzeczy, które nawet mogły się wydarzyć do dwóch lat do tyłu. Widzę też dobrą kartę finansową. Może ten Merkury właśnie przynosi taką energię dobrych finansów, polepszenia sytuacji finansowej.
Mamy też pod koniec tygodnia piąty, szósty energię Ceres, więc Ceres jest absolutnie wspaniała, jeżeli chodzi o tematy finansowe. To jest bogini obfitości, to jest bogini płodności. W tej karcie szóstki ziemi pokazane są pieniądze, nieoczekiwane pieniądze. Pokazana jest, na przykład pokazane jest zaciągnięcie kredytu dobrego, otrzymanie pozytywnej decyzji kredytowej, ale również dobro, które wraca dobrem. Możecie tutaj na przykład mieć jakiś zwrot finansowy, jeżeli pomagaliście, pomagaliście jakimś organizacjom, które zajmują się pomocą osobom słabszym, czy zwierzętom, czy chorym dzieciom, czy jakiekolwiek właśnie organizacje takie charytatywne. Tutaj też ktoś proponuje komuś, że odda mu pieniądze, więc to też jest dobra wiadomość dla tych, którzy pożyczyli finanse komuś ze swojego otoczenia. Ale też rekonwalescencja po wypadku dla kogoś, też może być dla jednej osoby. Widzę kartę kapłanki, a karta kapłanki po pierwsze może mówić o czytaniu prywatnym, więc zachęcam Was do wzięcia udziału w czytaniach prywatnych. W tym tygodniu pracuję od poniedziałku do tak naprawdę do niedzieli z małymi przerwami, więc zachęcam Was do udziału. Kapłanka też mówi o jakiejś kobiecie, która nosi tajemnicę i która ma dość tego ciężaru i balastu tych tajemnic i komuś się wygaduje, komuś mówi o tej swojej tajemnicy. I też bym radziła uważać, uważać, co komu mówicie. No Merkury jest planetą komunikacji. Uważać, co komu mówicie, bo nie każda osoba, o której uważacie, że jest dla Was dobra, że jest dla Was przychylna, że jest dla Was pozytywna, no tutaj może się okazać troszkę inaczej. Kapłanka też mówi o kobiecie, która jest gdzieś wycofana, jest gdzieś w relacji, nawet jeżeli wydawała się na początku otwarta, to później się wycofuje. Mówi też o medytacji, o kontemplacji, o jakichś przekazach. Kapłanka ma świetną intuicję, więc możecie mieć przekazy w wizjach, możecie mieć przekazy w snach, możecie mieć właśnie jakiś proroczy sen. No a ta piątka mieczy Was ostrzega. Piątka mieczy ostrzega przed nieuczciwym człowiekiem. Innych może ostrzegać przed tym, że ktoś może stracić na giełdzie, ktoś może stracić na forwardach walutowych, ktoś może stracić na tradingu, więc też uwaga, zwłaszcza dookoła piątego września. Ale tutaj też pokazana jest osoba, która wraca do hazardu. I znowu podkreślę, może to być dla jednej osoby, ale zdecydowanie dla kogoś poczułam. Może być znak wagi, może być znak bliźniąt, może być znak raka też i może być znak wodnika.
Tutaj te osoby poczułam. Tak więc uważajcie na straty finansowe i uważajcie, z kim wchodzicie w biznesy, komu ufacie i komu co mówicie. Jest też pokazana dziewiątka monet, a dziewiątka monet jest świetną kartą dla wszystkich tych, którzy prowadzą własne działalności gospodarcze, ale przede wszystkim jednoosobowe działalności gospodarcze. Dziewiątka monet to karta symbolizująca kupienie sobie czegoś wyjątkowego, rozkoszowanie się samotnością w zarabianiu, więc macie jednoosobową działalność gospodarczą, jakieś finanse na tyle Wam się spinają, że kupujecie sobie coś wyjątkowego. Wiecie, dla jednych to będzie wycieczka, którą zamawiacie, bo też jest pokazana karta wyjazdu. Dla innych to będzie jakiś sprzęt do domu, a dla jeszcze innych to będzie coś wyjątkowego dla siebie, może jakaś, może jakaś torebka, może coś z biżuterii. W każdym razie ta karta jest bardzo pozytywna w tematach finansowych, symbolizuje dobrobyt, dostatek, obfitość. Jest też pokazany mężczyzna, cesarz, więc dla mężczyzn mówimy tutaj o baranie. Czasem też tu widzę lwy i strzelce, ale zwłaszcza cesarz symbolizuje barana. Bardzo dobry czas zawodowy. Dla kobiet jest pokazany mężczyzna konkretny, na życie, stały. I tutaj albo dla stałych związków możecie się poczuć, że partner Was wspiera, że partner planuje z Wami jakieś przedsięwzięcie, że partner bierze pod uwagę oczywiście Wasze zdanie, a dla innych, dla singli, singielek jest to mężczyzna dla singli, singielek. Słuchają mnie tutaj różne osoby. Więc jest tu pokazany mężczyzna konkretny, stabilny, zaangażowany, człowiek, który planuje z Wami przyszłość, który chce zaplanować z Wami przyszłość długoterminowo, długofalowo. Tym bardziej podkreślona jest tutaj trójka buław. A dla osób, dla osób, do których to nie trafia i nie rezonuje, i tutaj osoby, które prowadzą działalności, ale nie jednoosobowe, jakiś świetny kontrahent pojawi się właśnie w tym tygodniu. A może jeszcze nie podpisać z Wami umowy, ale dogadacie się słownie. Cesarz to jest mężczyzna, który tego słowa dotrzyma, a później macie planowanie długoterminowe, więc ten człowiek może się pojawiać, może coś zaproponować, a w ciągu trzech tygodni podpisujecie z nim umowę, podpisujecie z nim dokumenty, zawieracie z nim współpracę, kontrakt. Zobaczmy jeszcze z kart cygańskich, zanim wrócimy do tarota, co nas czeka na początku tygodnia kolektywnie. Dla kogoś zdecydowanie jakaś niespodzianka. Niespodzianka, to też o tym mówi dziewiątka kielichów, do której za chwilkę nawiążę.
No ale dla innych uwaga na jakieś nieszczęście, uwaga na coś, żeby coś się nie zawaliło, ale przez lekkomyślność. Tutaj coś, ktoś może spalić po prostu za sobą mosty przez lekkomyślne powiedzie, powiedzenie czegoś pod wpływem impulsu, pod wpływem ognia. Natomiast do tej niespodzianki to jest dziewiątka kielichów, a to jest spełnienie marzenia, spełnienie życzenia, zwłaszcza w tematach finansowych, ale osobistych również, bo gdzie stoi dziewiątka kielichów, a zwłaszcza ten magiczny dżin w kartach Tarota Anielskiego, to wy już wiecie, ci, którzy mieliście czytanie prywatne, że to jest zapowiedź sukcesu, spełnienia, może miłości, ale jakieś małe marzenie Wam się spełnia w tym tygodniu. Bardzo ładnie. Mężczyzna spod znaku byka, panny i koziorożca, to zwłaszcza dla niego i dla kobiety byk, panna, koziorożec. Ktoś ma taki melancholijny czas, westchnienia, wspomnienia, wspominanie tego, co było. No i też tutaj jest to podbite czwórką wody, a czwórka wody mówi o takim zatraceniu się we własnym świecie, troszkę myśleniu i um, życiu w przeszłości, życiu w um, takich wspomnieniach. Czwórka wody też mówi o tym, że ktoś nie dostrzega kogoś. Możecie to być wy, może to być wasz partner. Zatracacie się we własnym świecie, w internecie, w social mediach. Macie niedostrzeganie jakiejś magicznej szansy. Macie niedostrzeganie czegoś, co jest dla was przeznaczone, ale przez to, że wy nie żyjecie tu i teraz, tylko właśnie może żyjecie w tej przeszłości, możecie przegapić coś istotnego. Świat mówi o zakończeniu jednego etapu i otwarciu się nowych drzwi. Mamy nowy miesiąc, mamy nowy wrzesień. Każdy dzień jest nowym dniem, który daje nam nowe możliwości, więc zakończmy tematy z przeszłości. I w karcie świata świat mówi: stawiam przed tobą coś nowego, coś pięknego, coś wyjątkowego. Zresztą świat to główna arkana, czyli co być musi. Świat symbolizuje podsumowanie, więc może dookoła tej pełni robicie podsumowanie i to, co nie jest do Was dostrojone w tej karcie takiego spalenia mostów, naprawdę totalnie zostaje zakończone. Dodatkowo tej pełni towarzyszy całkowite zaćmienie księżyca, a zaćmienia wycinają raz na zawsze z naszego życia to, co nie jest do nas dostrojone, więc myślę, że ten świat też tego dotyczy i nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo ktoś myśli w tej kategorii, że jest to nieszczęście, że coś się kończy, a coś się spala. Piątego mamy też energię Marsa, rzymskiego boga wojny. Mars zarządza baranem, więc coś tutaj definitywnie zostanie wycięte z waszego życia, ale po to, żeby otworzyły się nowe drzwi.
Zobaczmy sobie dalej. Widzę też współtworzenie, współpracę, wsparcie w kartach wyroczni. No i widzę też miłość. Jest miłość, więc ktoś czuje się kochany, spełniony, doceniony. Ktoś tam nową miłość poznaje, ktoś tam nową miłość spotyka i tego Wam życzę, kochani, żeby, żebyście spotkali tą miłość, zwłaszcza single i singielki, bo komuś jest zdecydowanie przeznaczona na ten tydzień od pierwszego do dziewiątego. Ktoś kogoś pociesza, to też może być dla trygonu ognia baran, lew, strzelec. Widzę tutaj mężczyznę, właśnie barana, lwa lub strzelca i jest tu jakieś pocieszanie. Natomiast ten człowiek może być też człowiekiem, który odegra w waszym życiu istotną rolę. Baran, lew, strzelec. Dla jednych to jest człowiek z obszaru prywatnego, a dla innych to jest człowiek z obszaru biznesowego, zawodowego. Ta karta też mówi o tym, jeżeli wy byście byli w tej energii, przemawiacie publicznie. Jest tu pokazana jakaś bardzo ważna rozmowa. Tutaj ktoś zapali w was taką lampkę motywacyjną, więc ktoś was zmotywuje do czegoś. Myślę, że to może być ten mężczyzna, zainspiruje. Będziecie mieli taką energię, ja chcę więcej. Ja podchodzę do życia bardziej ambitnie. I jak najbardziej Wam się to uda, bo jest karta już tutaj wdrażania działań, robienia biznesplanu. Biznesplany, no to jest lepszy czas na nów księżyca, który będzie miał miejsce dwudziestego pierwszego, ale niewykluczone, że ktoś z Was taki biznesplan robi. Porady z lekarzami, konsultacje z lekarzami, zabiegi medyczne też są pokazane dla niektórych osób właśnie w tej karcie. Życzę wszystkiego dobrego tym, którzy takie konsultacje, zabiegi czy porady medyczne mają w tym tygodniu. Radość. Cieszcie się tym tygodniem, cieszcie się tym, co Wam los przynosi. W ogóle zawsze w tej karcie radości widzę wdzięczność. I komuś się coś udaje. Myślę, że tu chodzi o sprawy biznesowe. Awans, nagroda, stypendium. Może wasze dziecko dostaje stypendium, może wasz wnuk dostaje stypendium. Ale też widzę tutaj uznanie w społeczeństwie, więc jeżeli jesteście w social mediach, to też jest absolutnie piękna karta na rozpoznanie w social mediach. Może jakiś film, może jakaś rolka Wam tak wystrzela, że jesteście aż sami tym zaskoczeni. Natomiast oczywiście jest to bardzo, bardzo pozytywna karta. Wygrana, wygrana jakaś sprawa. No i as monet. As monet mówi o kupnie domu, sprzedaży domu. Komuś się udaje sprzedać, komuś się udaje kupić, komuś się udaje podjąć jakiś lukratywny kontrakt, pozyskać jakiegoś dobrego klienta, pacjenta, kontrahenta.
Ale też w każdym razie to jest bardzo dobra karta finansowa. Ona mówi o lukratywnym kontrakcie, ona mówi o sprzyjającym losie, mówi o mądrych decyzjach biznesowych, ale też mówi o takim szczęściu w biznesie. Prywatnie uważajcie na osoby, które gdzieś mogą być fałszywe i to są osoby z bliskiego otoczenia. Ktoś na coś czeka. Też poczułam, że ktoś czeka na kontakt od fałszywej osoby. Radość, zadowolenie, spokój i wesołość, tak się nazywa ta karta. Zobaczmy, co chcą powiedzieć nam anioły na ten tydzień. <clears throat> Trzy wiadomości anielskie kolektywnie poprosimy. Astra. Astra mówi o ambicjach. Przeczytam Wam przesłanie tej karty. Zasługujesz na najlepsze. Sięgaj gwiazd swoimi marzeniami. Nie zgadzaj się na kompromisy. Mi dzisiaj śniła się spadająca gwiazda. Śniło mi się bardzo, bardzo czarne niebo. Nie było nic widać i w pewnym momencie zobaczyłam piękną spadającą gwiazdę. To jest bardzo dobry omen. Zwracajcie też uwagę na swoje sny, zwłaszcza dookoła tego siódmego, tej pełni księżyca w znaku ryb. Na pełnię będzie również oddzielne czytanie, które też zamierzam zrobić w ten weekend. Sonia. Przynoszę Ci wiadomość od ukochanej zmarłej osoby, więc ktoś, kto jest już po drugiej stronie, może Wam się przyśnić, może chcieć Wam coś przekazać. Przeczytam Wam ten przekaz. Przynoszę Ci wiadomość od ukochanej zmarłej osoby. Jestem szczęśliwy i spokojny. Kocham Cię, nie martw się o mnie. I Francesca. Czego teraz pragniesz? Wyobraź to sobie, a Twoje marzenie się spełni. Negatywne myśli tylko zahamują rozwój sytuacji. Ja mam taki sposób na negatywne myśli. Zawsze wyobrażam sobie czystą tablicę i ścieranie gąbką tego, co pomyślałam. No i oczywiście na głos mówię trzy razy kasuję, kasuję, kasuję i proszę anioły o usunięcie skutków negatywnego myślenia w przyszłości. Wybierzmy sobie teraz kartę anielskiej odpowiedzi. Zadajcie pytanie kartom i wybierzcie jedną z trzech odpowiedzi. Możecie zastopować nagranie, jeżeli ktoś został zaskoczony tym, że trzeba będzie, czy że można będzie zadać pytanie, więc zastopujcie i wróćcie z gotowym pytaniem. Ja wybieram dwójkę.
Przechodzimy do odpowiedzi. Jeżeli wybraliście jedynkę, wielkie, szczęśliwe zmiany. Bardzo pozytywna karta. Jeżeli dwójeczkę jak ja, nie ma powodu do zmartwień. Natomiast jeżeli trójkę, pokojowe rozwiązanie. Życzę Wam cudownego tygodnia, pięknej pełni, pięknego Saturna w znaku Ryb i do zobaczenia na czytaniach prywatnych.